Panie dobry jak chleb, bądź uwielbiony od swego Kościoła. Śpiewamy tę pieśń eucharystyczną bardzo często pewnie w naszych kościołach. I moi drodzy, wracając do tematu naszych wielkopostnych rekolekcji, że wraz z Maryją z La Salette czytamy znaki obecnych czasów. Chwilę w tym znaku chcę się zatrzymać nad rzeczywistością, w której jesteśmy, wy i ja. Nad rzeczywistością Kościoła, którym jesteśmy. Po co ta refleksja? Pewnie powiedziałbym dlatego, że nieraz oglądając telewizję, słuchając radio, wchodząc na portale internetowe, widzę, jak ludzie mają jakieś mylne pojęcie Kościoła albo należą nie do tego samego Kościoła, do którego należysz ty i ja. Jakby zapomnieli definicji, którą w katechizmie Kościoła katolickiego, w tej niebieskiej książce, którą tam mamy, pewnie w wielu domach ona jest i może nie będzie zachętą, by może w Wielkim Poście zacząć czytać i mieć trochę więcej wiedzy religijnej. Przeczytamy, czym jest Kościół. Zacytuję, pozwólcie. I przypomnę. Kościół to wspólnota ludzi ochrzczonych, zmierzających do zbawienia pod przewodnictwem następcy Chrystusa na ziemi, papieża. Wspólnota ludzi ochrzczonych, wszystkich. Jak przyjąć zatem słowa ludzi, którzy często nawet do kamery telewizyjnej powiedzą, że Kościół to papież, biskupi, kapłani, siostry zakonne, misjonarze świeccy, katecheci, kropka. Nie. Tak naprawdę to tam jest w tym Kościele, oprócz wspomnianych przed chwilą, każdy człowiek, który przyjął chrzest i który zmierza do zbawienia pod przewodnictwem głowy Kościoła, którym jest papież. I moi drodzy, dzisiaj dlatego trzeba może mocno się chociaż tego wieczoru zastanowić, jak ja widzę siebie jako człowieka, jako osobę Kościoła. Czy ja siebie traktuję jako Kościół? Jak więc zrozumieć tych, którzy potrafią opowiadać dowcipy, świetne żarty o, o Benedykcie szesnastym, o kapłanach, siostrach zakonnych, o świętych, księżach. Wspomniałem o moherowych beretach, których najczęściej oczywiście tytułem tego ubrania, nakrycia głowy będzie to, że są wierzący. I świetnie się z nich nabijać. Często by powiedział, przecież to jest nabijanie się ze swojej rodziny. Powiedziałbyś taki dowcip o swojej mamie, że wszyscy mieliby łzy w oczach i pękali ze śmiechu. Ktoś by powiedział, nie, zdrowy człowiek na umyśle tego nie zrobi. Jak pomyśleć o katolikach, którzy chociażby właśnie to robią.
I myślą, że są dowcipni. Pamiętam kiedyś rozmowę z jednym panem, który w takim towarzystwie coś opowiedział, jakiś dowcip właśnie kościelny. Rodzina wstrząsnęła oczami, ja siedziałem obok niego, nikt się nie zaśmiał, on tak popatrzył na mnie i mówi, ksiądz się nie śmieje, przecież to jest takie radosne. Nie chcąc gasić atmosfery, powiedziałem, zauważył pan, że nikt się nie śmieje? To nie jest radosne, to jest żałosne. I pan jest też wierzący. Mamy mieć wyczucie i wiedzieć, czym karmi nas świat i czym my to łykamy. Czym również nie jak świat, czasem również dajemy takie antyświadectwo. Czy ja jestem człowiekiem, który na pewne rzeczy sobie nie pozwoli. I muszę mocno powiedzieć dzisiaj, jeżeli ktoś krytykuje Kościół, a jest człowiekiem Kościoła, bo do tego wrócę, nie mówię o ludziach niewierzących, inaczej wierzących. Więc jeżeli krytykuje ktoś Kościół, to niech wie, że krytykuje siebie. Przepraszam za słowo, jeżeli ktoś pluje na Kościół, to niech wie, że pluje na siebie. I ma tego pełną świadomość, bo w tym momencie wszyscy niewierzący zacierają ręce. Ale katolicy nawet nie są świadomi swojej wiary. Jak tak w ogóle można? Moi drodzy, o tą atmosferę pewnie walczycie i wy, i ja. Niedawno miałem spotkanie u znajomych, którzy wychowują dwójkę dzieci i pamiętam, wchodząc pytam, co tam u was od ostatniego spotkania. Nie było dzieci, było wspomniane małżeństwo. Ta pani koło czterdziestki mówi, powiedzieć do męża? Mówi, jak chcesz, to powiedz. No mówi do mnie, Maciek, wiesz, pokłóciliśmy się no, przez was. Mówię, przez was? Jak jest ten jeden, to jest jedna osoba. Chodzi o księży. A, no to świetnie. A co się stało? No bo wiesz, mój mąż przyniósł jakąś kolejną plotę z pracy. O kościele, o księżach, coś tam. Wiesz co, zaczął to mówić na obiedzie przy dzieciach. Ja myślałem, że mu strzelę. Powiedziałem, zamknij się, bo będzie to ostatni twój posiłek w domu. On mówi, chyba żartujesz. Przecież o tym wszyscy mówią i tak. Zamknij się, potem porozmawiamy o tym. I gdy dzieci poszły odrabiać lekcję, ja mu powiedziałem, ostatni raz rozmawiamy na takie tematy przy dzieciach. Czy ty zauważyłeś, że, że nas do, nasz dorastający syn na ostatnie Boże Narodzenie nie zdążył się wyspowiadać? A nigdy mu się to nie zdarzało. Coś mu dalej do kościoła i chyba tobie troszeczkę też. A przynosisz te wszystkie śmieci z pracy po co? Może te dzieci jeszcze teraz nie zrozumieją, czy to jest prawda, czy nie. Ale on, im to jest niepotrzebne w im czasie wzrastania. My sobie możemy o tym pogadać, ale nie przy dzieciach. Ostatni raz, bo nie życzę sobie tego w domu. Słuchajcie, powiedziała to tak mocno, że, że pierwszy raz ją widziałem w takiej akcji. Ale powiedziałem, dziękuję ci, że walczysz o atmosferę Bożą w domu, bo wielu ludzi nawet tak o tym nie pomyśli. Telewizor leci z programami, które są jazdą po nas wierzących, ale nikt nie przełączy kanału, bo nie powie nie, nie oglądamy tej szmiry.
No bo przecież to świetny ewangelizator dzisiaj. Zawsze prawdę nam powie. Gdy mówimy o Kościele, pewnie będą najczęściej utożsamiać nas z ludźmi chorymi, starszymi. Kościół to przecież nie ludzie młodzi. Za pół godziny będziemy wiedzieć, czy tutaj w Kościele chociaż przyjdzie dwie osoby młode z Brzeska i okolic. Ufam, że tak. Młodzież jest świetna. Ale nikt nie będzie mówił, że ludzie młodzi to wierzący. Nie. W dwa tysiące dziesiątym roku w sprawie smoleńskiej, i do niej nie będę jakoś tam nawiązywał, ale pracowałem wtedy w Warszawie i na krakowskim Przedmieściu byłem przed Pałacem Prezydenckim we wspomnianej walce o krzyż. I pamiętam dzisiaj, jak na krakowskim Przedmieściu potem były wypowiedzi ludzi wierzących i kamera, która pokazała ludzi chorych, starszych, cytuję niestety, moherowe berety. I czasem jednego chłopca niepełnosprawnego, pamiętam, że byłem przy tej modlitwie. Pomyślałem sobie, człowieku, który jesteś operatorem kamery albo który ten program puścisz, żeby Bóg cię nie dotknął kiedyś, że ty będziesz miał kogoś niepełnosprawnego, bo tak świetnie się nabijać z chłopca trzydziestoletniego, który jest po porażeniu mózgowym i który nieskładnie czyta rozważania siostry Faustyny. I potem to puścić, że taki Kościół się modli w Warszawie. A gdzie tysiące nauczycieli, księży, którzy przyjeżdżali ze swoimi szkołami tam wtedy? Ich nikt nie pokazywał. Ale my wierzymy, że to kamera, że to program telewizyjny. Tak było. Ja tam byłem osobiście, widziałem inny Kościół. Innych ludzi wierzących, innych ludzi z wartościami, bo może nie wszyscy byli wierzący. Ale tych, dla których krzyż to nie była maskotka powieszona jak dwóch psychicznie chyba chorych młodych ludzi, studentów, którzy chcieli sobie zrobić frajdę. Tak sobie wtedy pomyślałem, widząc rozpiętego tą maskotkę zieloną na krzyżu dla zabawy, że gdyby podobny gest zrobili kraju arabskim, to publicznie ścięto by ich tego samego dnia. W dwa tysiące trzynastym roku tak jest do dzisiaj. Gdy ktoś w tych krajach zakpi sobie z islamu. A my będziemy co mówić? <clears throat> Katolicy spuszczają z głowy, uszy, to tolerancja, takie małe zachowanie, a głupio się chłopcom tam dwudziestoparoletnim wyrwało. I powiemy, to tak dzisiaj trzeba. Nie. Może jak ta kobieta powie, nie pozwolę sobie w domu i na to się nie zgadzam. Może mój dom to mój kościół, to moja wspólnota, to moja rodzina, to mój świat. A nie skulone uszy, jak wielu ludzi wierzących. Moi drodzy, <clears throat> słyszycie więc o nas, o Kościele, który jest wspólnotą grzeszników i świętych. Trochę będzie jakby jutro więcej jeszcze o tym temacie, który teraz w ostatnim zdaniu podjąłem. Zapraszam więc. Ale chcę powiedzieć, że jesteśmy wspólnotą ludzi, którzy zmierzają do zbawienia i potykają się o grzechy, babrają się w tych grzechach, bo jesteśmy ludźmi ułomnymi, ale gdyby nie Bóg, to nie byłoby nadziei. Gdyby nie sakramenty, nie spowiedź, nie przebaczenie, nie byłoby nadziei.
I może dzisiaj słyszycie o nas, o kapłanach, tak wiele różnych rzeczy. Jakiś czas temu w Rzeszowie, pamiętam, po mszy świętej o godzinie ósmej rano, kiedy wychodzą zacni ludzie z kościoła, również wyszła pewna pani, znana nam księżom, Buzia znana, bo codziennie na ósmej rano jest w kościele. I pamiętam, że złapała mnie przed wejściem i mówi: proszę księdza, czy słyszał ksiądz o tym księdzu po drugiej stronie Rzeszowa, co ludzie mówią? No wczoraj koleżanka do mnie zadzwoniła, no po prostu jestem oburzona. Ja zadzwoniłam potem do następnej, która jest w tej parafii, potwierdziła to, prawie nocy nie mogłam przespać. I mówi tak szybko na wdechu i wydechu przez pięć minut, że chwytałem te słowa, widząc, że ta pani się nagle przebudziła z takiej spokojnej w kogoś, kto po prostu dostał jakiejś mocy nieludzkiej. Gdy skończyła, zapytałem się, proszę panią, pani jest osobą wierzącą. No tak, proszę księdza, przecież widzi mnie ksiądz codziennie. Czy pani wie, co to jest wyraz credo? Uśmiechnęła się i mówi, tak, ja jestem panią starszej daty. Ja jeszcze po łacinie mszę świętą fragmenty pamiętam. Credo to znaczy wierzę. No właśnie. Czy pani odmawia wierze w Boga? Oczywiście. A co tam jest? Wierzę w jeden? Zapytałem ją. Ksiądz mnie sprawdza? Nie, prosiłem, żeby pani powiedziała, co dalej. Święty, powszechny, apostolski Kościół. Mówię, dobrze. Co to znaczy powszechny, jak pani myśli? Ona wtedy mówi, no według mnie powszechnie, tak pokazała palcem dookoła, to znaczy, że tak jesteśmy wszyscy w tym kościele. Brawo. Wie pani co to w tym kościele jest pani, ja i ten ksiądz. Ja go nie znam, o którym pani teraz przez pięć minut nawijała na wdechu i wydechu. Czy to jest prawda, czy nie, to ja nie wiem. Pani zresztą też nie. Ale pani tak bardzo mocno weszła w tą sytuację usłyszaną przez telefon, potem jak pani mówi, spać nie mogła nawet, zadzwoniła do innej koleżanki, a ten ksiądz to jest w mojej rodzinie, w rodzinie Kościoła. Nie wiemy, czy to jest prawda, czy nie, ale chciałem pani zapytać o jedno, szczerze. Pani potrafiła wykonać parę telefonów, nocy nie przespać, a czy pani za tego księdza chociaż jedną modlitwę zmówiła? A księdza, no ale ludzie mówią, ja mówię, nie, nie, nieważne co ludzie mówią. Czy pani jako osoba w kościele pomodliła się za tego księdza? O co mogę podpowiedzieć? Jeżeli to jest prawda, co tam się wydarzyło, o Boże zmiłowanie i, i żeby było jak najmniej zgorszenia. Ale jeżeli to jest plota albo coś naciągnięte, ile razy takie rzeczy się dzieją? Pani żyje już trochę lat na tym świecie i wie pani, jak dzisiaj sprawy związane z duchowieństwem, z Kościołem są od razu nagłaśniane, krzykliwe, przeinaczane. Jeżeli to jest nieprawda, żeby Bóg dał prawdę, pomodliła się pani szczerze. Jedna modlitwa, czy była od wczoraj? Zbiła wzrok w ziemię i mówi, no nie. No to mam prośbę. Niech pani starsza od nas i od tego księdza i ode mnie, na drugi raz nie będzie tak jak ten świat, który się cieszy z takich katolików, którzy żyją każdą sensacyjką o swojej rodzinie. I może na drugi raz więcej refleksji, mniej telefonów, mniej ciśnienia, a więcej kolan i modlitwy. To bardziej nam pomoże. A to odpowiedziała jeden krótki wyraz. Nie czekałem na niego, bo mi nie był potrzebny. Przepraszam.
Moi drodzy, dzisiaj do Was prosimy o modlitwę, bo w Kościele to my jesteśmy tymi, którzy mają Was prowadzić. To my mamy dawać Wam słowo, być prorokami nadziei, prorokami tego życia i życia wiecznego. Ale potrzebujemy Waszej pomocy. Z kapłanami dzisiaj nie omawiałem, nie mówiłem, o czym będę mówił. Chciałbym, żebyśmy jako kapłani byli dla Was pasterzami. Dzisiaj jesteśmy tu, jutro tam. Jak mówi yy, nasz brewiarz, który czytamy, jedno z czytań, że jesteś pasterzem, który ma paść owce, ale nie siebie. Kiedyś przed Bogiem staniemy z pytaniem, jakim byłeś pasterzem jako ksiądz. I chciałbym, żeby każdy ksiądz to był taki, który na wszystkim się zna i pewnie byście tego od nas oczekiwali, ale doskonale wiecie, że jesteśmy od was i między wami wzięci i z naszymi radościami, smutkami, z naszymi talentami, wadami, z naszymi super pomysłami, czasem nietrafionym niczym. Jak ludzie, jak ludzie. Pewnie ksiądz proboszcz i każdy proboszcz w parafii, każdy ksiądz pasowałoby, żeby miał wszystkie talenty. Dzisiaj wyjątkowa chwila, bo wasz ksiądz proboszcz ma dwudziestą rocznicę zostania proboszczem. Pierwszy raz w Krynicy. Dzisiaj właśnie dwudziestka minęła. Obok ksiądz proboszcz, który mnie jeszcze przygotowywał, ksiądz Franciszek w Krynicy jako młodego chłopca do życia. Więc stają kapłani, którzy kawał życia już przeżyli i ufam, że wiele jeszcze przed wami. A wiecie, czego od nas, drodzy kapłani, wszyscy ludzie oczekują? Żeby może taki ksiądz proboszcz to był taki mega menadżer od wszystkiego. Od oświetlenia, żeby było jak najtańsze, do koloru farb, do dekoracji kościelnej i do posadzki, która nie będzie się tak szybko niszczyć, do cmentarza, który jest na zewnątrz i może do ubrań ministrantów, żeby były czyste, do finansów, które są, ubezpieczeń w kościele i tak dalej, i tak dalej. Chciałbym, żeby tak było, ale doskonale wiecie, że w żadnej firmie tak nie ma, że jeden jest odpowiedzialny za wszystko. Ktoś ma dyrektorów, jednego od P R-u, drugiego od finansów, trzeciego od kontaktów z ludźmi, czwartego od jakichś akcji charytatywnych, piątego od... i tak dalej. Jesteśmy dla was z takimi talentami, jakie Pan Bóg dał. Ale dlaczego się na wszystkim nie znamy? Jesteśmy tylko ludźmi, ale też dlatego, bo wy jesteście nam potrzebni. Ostatnie sześć lat spędziłem w Warszawie, w zasadzie dużo jeżdżąc między Białorusią, Ukrainą, Czechami, Słowacją, Niemcami, Anglią, Belgią, gdzie pracują moi misjonarze Saletyni. Z różnych spotkaniach, z duchowieństwem, z wiernymi, z biskupami, którzy tam prowadzą diecezję.
Bardzo w tych krajach, gdzie jest o wiele mniej katolików, szczególnie zachodnich, podobał mi się gest, gdzie ksiądz wychodzi przed drzwi kościoła, z każdym się wita i zamówi, zamieni parę słów. W polskiej rzeczywistości byłoby to niemożliwe, bo gdybyśmy teraz zaczęli tutaj stać przed kościołem, to może do pasterki byśmy skończyli przywitania i pożegnania. Bardzo miłe, ale fizycznie da, nie da rady. Wiecie, jak bardzo cieszyłem się, widząc tych ludzi, którzy rozmawiają o życiu, a zawsze mówią, proszę księdza, jakby coś, to wie ksiądz. Telefon. Jak bardzo się cieszę, jak ludzie Kościoła, to wy tutaj, są zawsze potrzebni, ze swoimi talentami. Ilu ludzi przyjdzie i powie, proszę księdza, bilecik wizytowy z moim imieniem, nazwiskiem, jestem prawnikiem. Jakby trzeba było i coś się działo, to proszę do mnie zadzwonić, pomogę. Ktoś inny powie, a ja jestem panią, która gotowała w kuchni w szkole przez trzydzieści lat, teraz poszłam na emeryturę. Jak będzie wyjazd z dziećmi, z młodzieżą, pojadę i przygotuję i to będzie nawet dla mnie coś fajnego, że z tego domu gdzieś ruszę się. To jest do mnie telefon. Ktoś inny może powie, a ja prowadzę firmę budowlaną, wie ksiądz, taki mały grajdołek, jest nas kilku, ale gdyby trzeba było jakiś remont malutki, proszę do mnie zadzwonić. A może ktoś inny powie, ja jestem nauczycielem albo studentką, mogę pomóc dzieciom w odrabianiu zadań. Raz w tygodniu godzina, bo tyle mogę, potem mam zajęcia albo gdzie indziej. Słuchajcie, jesteście nam potrzebni. I każdy, z każdym talentem, z każdym otwartym sercem, bo bez was nasza posługa nie jest potrzebna. My jesteśmy dla was, ale też prosimy cię, bądźcie dla nas. Jeżeli zdarzy się, że jakiemuś księdzu coś się uda, to proszę was, nie umawiałem tego z nimi, powiedzcie, że ten wyjazd z dziećmi się udał, bo tak naprawdę siedziałyby całe ferie albo wakacje w domu, a za marne grosze udało się gdzieś wyjechać i ksiądz był organizatorem i świetnie to wyszło. A może jakieś kazanie albo nabożeństwo, dziękujemy, że ksiądz odprawił, albo był na tym pogrzebie, było to dla nas wsparcie w trudnych chwilach. Ale gdy coś złego się będzie wydarzać i zauważycie, to nie mówcie poza plecami, ale podejdźcie i powiedzcie, proszę księdza, można to było inaczej powiedzieć, można to było inaczej zrobić. Nie udało się tym razem, ale, ale dalej niech się trzyma poziom. A może pomogę, pomóc mogę i tak dalej. Bądźcie z nami na dobre i na złe. W chwilach, w których was potrzebujemy. Moi drodzy, <clears throat> po takiej nauce jak tutaj, w Wyszkowie nad Warszawą, dostałem list pisany pocztą internetową, mailem. Zacytuję go. Serdecznie dziękuję za dzisiejszą naukę w parafii Świętej Rodziny w Wyszkowie na temat, czym jest Kościół i o odpowiedzialności za Kościół.
My, katolicy, niedużo wiemy na ten temat. I dziękuję, że mówił ksiądz o potrzebie modlitwy za kapłanów naszego Kościoła. Uważam, że należy się modlić za kapłanów i za wszystkich członków naszego Kościoła Świętego, bo z chwilą, kiedy zaczynam się modlić za osoby, które, może niektóre z nich, wyrządziły mi przykrość, to zło zmienia się w inny wymiar dla tych osób. Zaczynam widzieć ich jako bliźnich, którym należy współczuć. Bo jak i ja na swojej drodze do Pana Boga kroczą nieraz z wielkim trudem. Babrają się w błocie grzechu, upadają i walczą ze swoimi słabościami. I gdy się za nich modlimy, wtedy łatwiej jest ich miłować jako nieprzyjaciół, o czym nauczał Jezus Chrystus. I wtedy zaczynamy postrzegać ich po prostu jako współtowarzyszy naszego ziemskiego pielgrzymowania do nieba. Bożena. Moi drodzy, proszę więc Was dzisiaj o modlitwę za nas, za cały Kościół. Proszę Was o to, byście dawali świadectwo o Kościele, bo dzisiaj je dajecie. Proszę Was o modlitwę i atmosferę Bożą Kościoła, gdy będziecie pamiętać o nas kapłanach. O tych, którzy dzisiaj są tutaj, jutro tam, po parę lat zwykle w różnej parafii i tak nas przenoszą i tak służymy nie tylko jednym, ale kolejnym, kolejnym przez całe życie. Bo to życie powołania, tak jak siostry zakonne, które te, którym też dzisiaj dziękuję, bo jesteście świadkami, które chociażby idąc w habicie waszym i welonie przez Brzesko, każdemu przypominacie, że jest Bóg, że jest Bóg, który powołuje. Za to też wam dziękuję. A wam, którzy tu jesteście, dziękuję, że mogę być we wspólnocie Kościoła Świętego Jakuba i że widzę to wasze świadectwo kochania i przywiązania do Kościoła. Amen.